Cześć, nazywam się Ania i Piotrek Idęć i w tym krótkim filmie chcemy Ci opowiedzieć o tym, jak kilka lat temu zmieniliśmy nasze życie na lepsze.
Już nie pracujemy po sześćdziesiąt godzin tygodniowo, mogliśmy zrezygnować z pracy etatowej, a teraz prowadzimy biznes, który daje nam nie tylko świetne zarobki, ogrom czasu dla rodziny i dla siebie, ale też mnóstwo satysfakcji. Jeśli jesteś osobą, która chce zmienić swoje życie albo szuka dodatkowego zarobku, dobrze trafiłeś. Obejrzyj do końca, a dowiesz się, na czym polega ten biznes, co będziesz tutaj robił i co możesz tutaj osiągnąć. Oglądasz dalej?
Biznes, o którym chcemy Ci opowiedzieć, to network marketing, który jeżeli się go dobrze zrozumie i buduje w odpowiedni sposób, staje się najpiękniejszym biznesem na ziemi. Daje on nieograniczone możliwości rozwoju, brak sufitu finansowego oraz elastyczność, która pozwoli dostosować go w pełni do Twojego życia.
W network marketingu to Ty decydujesz, jakie stawiasz sobie cele i na ile chcesz się zaangażować. Twój wkład finansowy jest bardzo mały w stosunku do tego, co możesz tutaj osiągnąć, ale pamiętaj, musisz się zaangażować adekwatnie do celów, jakie sobie stawiasz.
Bardzo ważna jest decyzja o firmie, z którą chcesz współpracować. Naszym zdaniem powinna być ona stabilna finansowo, być obecna na rynku od wielu lat i oferować zużywalne produkty wysokiej jakości.
Taką właśnie firmą jest Forever Living Products, z którą my współpracujemy. Działa od ponad czterdziestu lat w stu sześćdziesięciu krajach, jest największym na świecie plantatorem aloesu oraz produkuje i dystrybuuje produkty aloesowe bezpośrednio do klientów.
W Forever zaangażowanych jest kilka milionów osób na całym świecie, natomiast kilkanaście milionów używa produktów, które wspierają zdrowie i urodę i to właśnie ta branża jest najszybciej rozwijającą się branżą na rynku.
Jeśli Ty potrzebujesz zadbać o swoje zdrowie, czuć się i wyglądać jeszcze lepiej, napisz do nas. Pokażemy Ci, jak możesz zamówić te produkty bezpośrednio od producenta z atrakcyjną zniżką i oczywiście pomożemy Ci w ich doborze.
Pewnie zastanawiasz się, na czym polega ten biznes. Wiele osób mylnie sądzi, że chodzi tutaj o sprzedaż i namawianie, przekonywanie innych. Absolutnie nie. Network marketing polega na budowaniu relacji, na pokazywaniu innym, że można żyć inaczej oraz na pomocy im, by realizowali swoje cele.
Jeśli jesteś osobą wytrwałą, pracowitą i cierpliwą, a także szukasz zmiany w swoim życiu i chcesz to zrobić, to dobrze trafiłeś. Nie ma znaczenia, czym się do tej pory zajmowałeś, ani Twoje wykształcenie. Nie ma też znaczenia, gdzie mieszkasz, ponieważ ten biznes możemy robić z ludźmi na całym świecie.
Budujemy ten biznes od lat, mamy wiedzę i doświadczenie poparte wynikami. Jeżeli chcesz, pomożemy Ci postawić pierwsze kroki w tym biznesie i rozwijać go z sukcesami w przyszłości.
Dołączając do naszego zespołu, otrzymasz dostęp do wielu materiałów szkoleniowych przygotowanych przez topowych liderów w Polsce, między innymi do platformy e-learningowej, do wykładów oraz do grup, w których dzielimy się swoim doświadczeniem, nie tylko produktowym, ale też biznesowym.
Ten biznes nie jest skomplikowany i może nie jest dla każdego, ale każdy, kto chce, może się go nauczyć, zaangażować się i wykorzystać go do realizacji własnych celów.
Jeżeli Twoje dotychczasowe zajęcie nie pozwala Ci spełniać marzeń i żyć życiem, jakiego pragniesz, napisz do nas, a my osobiście się z Tobą skontaktujemy.
Do zobaczenia!